Welcome to Shekinah Gideon.
So now let's go to Daniel.
Więc teraz idźmy do Daniela.
You already know that God did it.
Już wiecie, że Bóg to zrobił.
So if I could give you a microphone right now,
I jeśli mógłbym dać tobie mikrofon teraz, czy masz świadectwo?
do you have a testimony? Do you have something you're going to say, God did it?
Czy masz coś, gdzie możesz powiedzieć, Bóg to zrobił?
In 2001, in 2010, last month, a year ago, 6 months ago, God did it.
W 2001, w 2010, ostatnim miesiącu i dzisiaj, rok temu, 6 miesięcy temu, Bóg to zrobił.
But we are so self-centered.
Ale jesteśmy tak skupieni na sobie i patrzymy na to, co nie działa.
We are looking for what is not working. We are looking for what the devil has delayed.
Patrzymy na to, co szatan opóźnia.
We cannot remember what God did.
I nie możemy pamiętać tego, co Bóg zrobił.
And if you want to break delays in your life,
A jeśli chcesz złamać opóźnienia w swoim życiu,
you have to remember what God already done in your life.
musisz pamiętać, co Bóg już zrobił w twoim życiu.
You were broke.
Byłeś spłukany?
God restored you.
Bóg odbudował cię.
You were sick.
Byłeś chory?
God healed you.
Bóg uzdrowił cię.
You are suffering in one way or the other.
Cierpiałeś w jeden albo drugi sposób, ale Bóg zrobił coś w twoim życiu.
But God did something in your life. You were lost in the world.
Byłeś zgubiony w świecie, ale dzisiaj możesz patrzeć na narkotyki i powiedzieć, nie należę tam.
But today you can look at drugs and say, I don't belong there. You are an alcoholic.
Byłeś alkoholikiem.
Jesus delivered you.
Jezus uwolnił cię.
You cannot say thank you to God.
I nie możesz mówić dziękuję Boże.
You cannot use that as a weapon to destroy the devil around you.
Czy nie możesz tego użyć jako broni do szatana?
The devil is distracting you.
Szatan daje tobie rozproszenie.
What is delayed is not denied.
Co jest opóźnione, to nie jest odrzucone.
I want